I to jest właśnie pieszy zielony szlak przez Spalski Park Krajobrazowy. Odcinek Glina w stronę Studziannej. Nie da rady jechać. No chyba że ktoś ma oponki sześćdziesiąt. Na zielonym szlaku raz, dwa, trzy. Idę se po piachu, raz, dwa, trzy. A to była pierwsza zwrotka, zaraz będzie druga zwrotka. Na zielonym szlaku, raz, dwa, trzy. Idę se po piachu, raz, dwa, trzy. A to była druga zwrotka, zaraz będzie trzecia zwrotka. I tak dalej, aż do śmierci.